Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Budowa trwa, ale dzisiaj całkowicie inny odcinek. Jak po tytule miniaturce możecie zauważyć, wziąłem się za stolarstwo i ze stolarstwem mam już, wydaje mi się, bardzo dużo wspólnego, bo skręciłem dwa razy albo trzy razy meble z Ikei. To jest mój stryszek, który ma być taką, powiedzmy, pracownią. On zazwyczaj był bardziej posprzątany, ale przez to, że teraz tutaj, w tym miejscu, w tym oto miejscu ma być wielka, długa szafa, prawie sześć metrów szafy, którą już tutaj mam przygotowaną. To są formatki wycięte, zamówione. Później Wam wszystko pokażę, jak to po kolei wygląda takie zamówienie. To tutaj właśnie w tym miejscu ma powstać taka długa szafa. Głębokość osiemdziesiąt centymetrów, wysokość metr osiemdziesiąt trzy, w najwyższym punkcie oczywiście, bo jest skos. Chciałem wykorzystać jak najwięcej tej przestrzeni, żeby ten cały bajzel móc schować tutaj do tej szafy. No i tak myślałem o tym, żeby na przykład komuś to zlecić, ale podejrzewam, że mogłoby to bardzo dużo kosztować. Zwymiarowałem to sobie w programie, darmowym programie i też Wam pokażę właśnie, jak to wyglądało. No kwestia, czy jak złożymy, czy wszystko będzie do siebie pasowało, bo to jest dosyć istotne, czy będzie to wszystko pasowało, bo robiłem to pierwszy raz z czatem G P T, pytając go, jakie powinny być dystanse, jakie powinny być wymiary, na co zwrócić uwagę. No i sporo rzeczywiście podpowiedział mi podczas projektowania całości. I to, co tutaj widzicie, to jest program Tinkercad, czyli właśnie darmowy program przeglądarkowy, nic nie trzeba instalować, wszystko opiera się naprawdę na takich prostych bloczkach, gdzie układamy sobie wszystko i wymiarujemy co do milimetra. I tak mniej więcej to wygląda. Tu akurat są trzy moduły i tu jest czwarty, sobie go odsunąłem, ale ogólnie takich modułów będzie pięć na całej tej szafie, no i całość będzie miała właśnie prawie sześć metrów. Półki, głębokość osiemdziesiąt centymetrów, siedemdziesiąt dziewięć, no bo one muszą być troszeczkę mniejsze, ale no i tak są bardzo duże. Wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, kurczę, czemu takie głębokie, ale mówię, no skosy na górze, na strychszku to raczej ciężko jest jakoś zagospodarować inaczej, więc chciałem je wykorzystać pod szafy. Podpatrywałem, jak wyglądają wszystkie meble i mam nadzieję, że te trzy wsporniki, które są tutaj z tej strony, powinny wystarczyć. Mam tutaj jeszcze z przodu, mam cokoliki. E, są tutaj oczywiście drzwiczki, więc teraz kwestia tylko wszystko poskładać do kupy, w jedną całość. I teraz jak zamówić? Można zamówić z różnych firm i w większości oferują one różnego typu kalkulatory. Ja zamawiałem z polecenia z Center Mebel i z czego jestem bardzo zadowolony. I nie jest to lokowanie, po prostu grzecznościowo pokazuję Wam, jak wygląda ich kalkulator. Możemy sobie wprowadzić nazwę własnego zamówienia, uwagi, czy odpady chcemy pozostawić, czy jednak chcemy, aby firma je zabrała. I lecimy z naszym kalkulatorem. Wybieramy materiał, z jakiego mają powstać formatki, jeżeli fronty, no to fronty. Ja wybrałem akurat chyba, z tego co pamiętam, ten najtańszy materiał, czyli biały klasyczny. Dodaję opis, że to będzie front, tysiąc siedemset trzynaście, wysokość na pięćset siedemdziesiąt osiem. Oczywiście podawana w milimetrach. Pokazuje nam się tutaj podgląd naszej formatki, ilość dziesięć. Wybieramy okleinę, z którego boku ma się pojawić. Tutaj akurat w moim przypadku z każdej strony, bo jest to jednak front. I tak dodajemy każdą następną. Cała lista jest gotowa. Wyszło czterdzieści pięć metrów kwadratowych, siedemdziesiąt sztuk, dziewięćdziesiąt osiem metrów okleiny, jak dobrze kumam tutaj chodzi. Tak, długość oklejania. I teraz biorę sobie przelicz. I teraz zobaczcie, za wszystkie te elementy wyszło prawie trzy i pół tysiąca złotych z oklejeniem, wycięciem, przygotowaniem, czyli mamy tutaj sam materiał. Ja około wydałem na jeszcze zawiasy, dodatkowe śruby, konfirmaty i tak dalej, około czterystu do pięciuset złotych, więc możemy liczyć, że cały materiał, który będzie tutaj potrzebny, będzie kosztował mnie cztery tysiące złotych brutto. No i ogólnie te wszystkie formatki są dosyć duże i musiałem to trochę przemyśleć, żeby mieć tak jakby trzecią rękę do tego wszystkiego i żeby móc to ładnie jakoś poskładać, a jestem tutaj aktualnie sam, więc nie będzie takie proste. Zobaczcie, to jest na przykład bok naszej szafy, co będzie dosyć, no powiedzmy, problematyczne trzymanie temu wszystko samemu. O, nie wiem, czy ja to dobrze w ogóle powiedziałem. Nieważne. Pewnie wiecie, o co chodzi. Dzięki temu, że bawię się trochę w projektowanie trzy D, to zaprojektowałem sobie takie różne kątowniczki, które mają mi pomóc utrzymać tą szafę, zanim ją poskręcam całą. No to są takie dosyć proste figury, które sobie też właśnie zaprojektowałem w tym samym programie, gdzie zaprojektowałem wszystko to, co tutaj jest. Znaczy później zwymiarowałem inaczej, ale to przejdziemy do tego. I tak, mam tutaj właśnie wszystkie takie uchwyty, które będą mi tutaj to wszystko trzymały, zanim poskręcam to specjalnymi śrubami konfirmaty, to się chyba dobrze nazywa. Mam tutaj szablonik nawet do e, zawiasów i do zawiasów też jeszcze wrócimy. Jest to gigantyczna szafa według mnie, taka do zabudowy. Podejrzewam, że powierzchniowo może być to jak nie jedna kuchnia, jeżeli chodzi o płyty, które zostały zamówione. No ale to wszystko dowiecie się właśnie w trakcie tego odcinka. Ja traktuję to jako jedną wielką przygodę, ponieważ zawsze chciałem spróbować i nawet planuję, powiedzmy, w domu zrobić samemu kuchnię, tak żeby była ona taka, jak na przykład Wiola sobie wymarzy. No ale do tego jeszcze na pewno trochę czasu upłynie. No jak możecie zobaczyć właśnie, tutaj ta pracownia na górze, ona nie jest skończona, bo właśnie tutaj ten sufit jest niedokończony i chciałbym już to wszystko skończyć, ale żeby te wszystkie graty, które tutaj są, wrzucić je do tej szafy tutaj właśnie i później ją zakleić i na spokojnie robić sobie górę, a nie po prostu, wiecie, no plan, żeby przykrywać wszystko, później przykręcać regipsy, szlifować to, no to by było masakryczne. Rzeczy, które zakupiłem do tego wszystkiego to tak, konfirmaty, tak to chyba dobrze mam nadzieję, że wypowiadam, te śruby takie, żeby po prostu poskręcać te wszystkie meble. Do nich zakupiłem, nie wiem jakiej to jest jakości, wiertełko do właśnie nawiertów, do konfirmatów, żeby po prostu te łebki ładnie się chowały i żeby po prostu to wkręcić, żeby płyty nie roz, rozerwało, z tego co podejrzewam. Więc to mamy. Kupiłem tutaj oczywiście na półeczki takie gumowe podpórki. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa. No wiecie, stolarzem nie jestem, ale może po dzisiejszym odcinku już będę. Tu mam jeszcze jedną paczkę. I co tu mam dalej jeszcze? O, właśnie. Mam tutaj do naszych zawiasów specjalny frez do drewna. No będę robił to troszeczkę ręcznie, więc mam nadzieję, że nie zniszczę płyt i tych moich drzwi.
No i tak, teraz właśnie kwestia zawiasów. Myślę, że na ten temat będzie fajnie nagrać oddzielny odcinek. Tutaj mam dwa zawiasy G T V. Kupiłem dwa rodzaje. G T V, bo słyszałem w internecie, że powiedzmy to są takie jedne z najtańszych zawiasów. Nie są najgorsze, ale że one często się rozregulowują. Nie wiem, sprawdzę go, specjalnie kupiłem. I kupiłem lepszej jakości zawiasy od firmy Blum. Oba są takie, które hamują, czyli po prostu po złożeniu, ciężko mi teraz będzie to pokazać, one po prostu sobie delikatnie przyhamowują, no działa to pewnie szybciej, jak już są drzwi. Można ten mechanizm sobie wyłączyć i w jednym rodzaju, i w drugim rodzaju tak naprawdę tych zawiasów taka opcja jest. Tylko no mówię, prawdopodobnie ludzie mówią, że te szybko się rozregulowują. Trochę się obawiam, że zamówiłem po dwa zawiasy na jedne drzwi, że pewnie lepiej, żeby były trzy. Zobaczymy, najwyżej dostawimy. No i wiecie, pewnie po tym odcinku ja nie będę wam w stanie powiedzieć, czy dany zawias jest lepszy, czy gorszy, bo pewnie z miesiąc, dwa miesiące, tak żeby zobaczyć, co będzie się działo po otwieraniu, po zamykaniu tych szafek, czy po prostu rzeczywiście rozregulowują się bardziej te zawiasy, które tutaj są, czy raczej te G T V, czy może Blum, no nie wiem, zobaczymy, ale kupuję właśnie takie rzeczy na testy pół na pół, żeby też wam to pokazać, czy to działa dobrze, czy źle. I dla siebie, bo jak będę chciał robić właśnie tą kuchnię w swoim domu, no to po prostu, żeby wiedzieć już na tym etapie, czego nie kupować. No dobra, zobaczmy, czy ten patent w ogóle będzie mój działał, który sobie opracowałem. Znaczy coś podobnego w ogóle na Allegro nawet można kupić, więc to nie jest jakiś tam problem. E, dobra, muszę dobrać odpowiednią jakby płytę. Dlaczego? Już wam mówię. Spójrzcie na to. Mam nadzieję, że będzie widać, ale tutaj w tym miejscu e, niestety mam poszarpaną krawędź. Nie miałem odpowiedniej pilarki, dlatego ładna, równa krawędź jest od drugiej strony. E, no i będę musiał to troszeczkę ukryć. No niestety nie mam profesjonalnego sprzętu, a zamawiając po prostu płyty nie poprosiłem o to, żeby była przecięta w ten sposób, więc no jakby moja wina, no to muszę wziąć to na klatę. No dobra, no samemu będzie to trochę hardkorowe. Tu w sobie mam chyba najwięcej miejsca. Tu jest brzydka strona, tu jest ładna strona. Kurczę, ciężko, czekajcie, może to tak będzie lepiej? Tak, dobrze, to ja chcę to zrobić? Dobrze. O! Dobra, tu cyk, mamy to. Teraz wspornik tu. Okej, co wytrzymało się? Tak delikatuśnie. Bo teraz jak tu nie dam, to mi trochę odstaje, bo opada pod skosem. Dobra, wszystko kumam. Ale mimo wszystko, zobaczcie, trzyma się, oby nie pękło. Nie pęknij. Gdzie mam resztę tych? O, tu jest kolejny podkładzik, żeby się trzymało. Jest git. I tu idzie cokół. To jest mój sprytny cokolik. Hyc. Dobra, cokolik tutaj. Wejdziesz czy nie wejdziesz?
O, wejdziesz. Tylko właśnie nie wiem, o ile ten cokół dać. Muszę na projekcie zobaczyć, jak jest tam, ale to chyba nie ma jakiegoś tam wielkiego znaczenia. Myślę, że centymetr, jak będzie cofnięty, to powinno być chyba ok. Może zanim będę ją skręcał, żeby to nam się jakoś nie przechyliło, to ja oprę to. O tak. Jakby miało nam przypadkiem polecieć w dół i miałaby zadziałać grawitacja. Dobra, zaczepmy teraz ten tu. O, trzeba go lepiej dociskać i on wtedy tutaj sobie dochodzi do końca. O! Może od razu wymierzymy sobie, jaki cokół ma być, bo to chyba będzie najlepszy moment w tym momencie. Dobra, ja tam sobie sprawdziłem, że około dwa i pół centymetra. No, gdybym zaprojektował akurat tutaj to na dwa i pół centymetra, to miałbym idealnie, więc to takie kwestie poprawki sobie na przyszłość zrobię. Teraz spróbujmy ten, tam już jeden uchwyt połamałem. Niestety, ale życie. Wydrukuje się drugi. Mogłem zostawić trochę szparkę większą. No ale trudno, człowiek się uczy całe życie, a stolarzem nie jest. Dobra. O, kurczę, na upartego to można by było to tylko tak montować. I mam tutaj jeszcze takie, żeby można było od razu wspornik tu zamontować, żeby to się nam od razu ładnie domknęło. Więc zobaczę, jak to zadziała. Czyli zaczepiam tu, tu. O, idę po dechę. Można śmiało wyżej. To naprawdę działa, słuchajcie. I teraz na spokojnie można to sobie poskręcać. Kąty wydaje mi się, że powinny być, no bo jednak wszystko było, te wszystkie uchwyty są w kątach dziewięćdziesięciu stopni. Więc tutaj mam nadzieję, że nic więcej jakoś takoś mnie nie zaskoczy. Żeby może zniwelować jeszcze tutaj ten rozstaw, to mam jeszcze tutaj takie dwa zapasowe. O, ten dam sobie tu. O. Kurczę, wydrukowałem dwa takie same. A, dobra, to jeden będzie tak, jeden tak może. Będzie trzymać. No i teraz wiem, że nie rozlezie mi się też na górze. No tam trochę odstaje i tak dalej, ale to pościskam, zanim będę skręcał. Kurde, zarąbiście! Teraz tak, mam akurat metrówkę osiemnaście milimetrów. Tak sprawdziłem, zresztą możecie zobaczyć, cyku pyku. I tutaj mam taką kreseczkę na środku, dzięki której właśnie tu o, cyk, jak sobie wezmę przymierzę, to mniej więcej mam środeczek. To powiedzmy, że akurat wysokość tych wkrętów chyba nie ma jakiegoś tam mega znaczenia, bo tego nie będzie widać. Damy tutaj i damy dla, dla bezpieczeństwa po dwa. Niech to będzie solidny mebel. O, trzeba tego pilnować, bo to jednak prototyp. Jakby nie patrzył. Albo damy najpierw tu, o. Tak, jest w miarę wysoko, w miarę wysoko.
Na razie pierwsze skręcę imbusikiem. Nie wiem, czy za mocno nie skręcam, do końca się na tym nie znam, ale mam nadzieję, że jest ok. No i dobra, trzyma się. A teraz wyciągnij to. O, poszło. No i git, mamy pierwsze, można powiedzieć, stabilne połączenie. Przydałoby się teraz tutaj to prosto zrobić. Skręcanko. O. No i mamy drugie. Dobra, skręcamy całość i zobaczymy, jak to wyjdzie. Żeby trochę przyspieszyć, no to wiadomo, ja tutaj już troszeczkę to skręciłem. E, zostaje mi teraz dół, bo chciałem wam pokazać, jaki sobie tutaj patent na dół zrobiłem. A mianowicie, no tutaj nie mam żadnych podpórek tutaj na samym końcu i ten spód mi się po prostu opiera na cokole. Nie wiem, cokoły chyba na końcu się powinno montować, no ale dobra, mniejsza o większość. Ja montuję tak, jakby nie wnikam w to. Czekajcie, może ja sobie jakoś tutaj szpagat zrobię, abym się nie rozjechał tylko. I sytuacja jest taka, że cokół ma pięć centymetrów. Plus dodatkowo jeszcze tutaj mam pięć centymetrów jakby kostek, które zostaną podłożone. I dzięki temu powinno mi się udać w miarę równo jakby tutaj przykręcić ten dół. Dam go sobie tutaj na samych końcach. E, aha, nie przemyślałem jednej rzeczy, bo jak jestem na podstawkach, to już jest to wyżej. Dobra, muszę wyciągnąć podstawki. Dobra, teraz będzie miało to trochę większy sens. Elegancko, mogłem tylko naklejką do dołu. Ej, jest dobrze. Ale najbardziej, najbardziej jestem dumny z tego, że no może nie jest idealnie, ale chyba nie ma co popadać w paranoję, że mamy tutaj ładnie to wymierzone. Tutaj no może z pół milimetra gdzieś tam wystaje, ale z tego co widzę dookoła naprawdę wyszło zajebiście. Dobrze, moi drodzy, złapałem się na błędzie, który popełniłem, ale będę wiedział o tym na przyszłość. Jest to taki, nie wiem, na górze to chyba już się nazywa cokół, tylko co innego już powinno się nazywać, który miał być tutaj maskownicą. No i teraz tak, żeby on doszedł do samej góry tak naprawdę, mam nadzieję, że to widać w kamerze, widać w kamerze. Jeżeli on dojdzie do samej góry, to będę musiał go ściąć, żeby on dopasował się do skosa, co spowoduje, że będę musiał go podsunąć jeszcze troszeczkę wyżej, mniej więcej o centymetr. I wtedy musiałbym albo Tutaj na dole, jak będą drzwiczki, podnieść je o ten centymetr do góry, albo zamówić nową listwę. No nowa listwa będzie mi trochę szkoda, więc będę próbował manewrować tym jakoś, ale nie będę tego przykręcał, no bo mógłbym to przykręcić po prostu tutaj, dać jakieś zaślepki. Ja po prostu tą listwę tutaj jakby ten element najwyżej przykleję go na mamuta. No myślę, że chyba będzie to jakieś wyjście z sytuacji, a mamut, jak pewnie większość z was wie, całkiem dobrze wiąże. Podpórki po prostu tylko wydrukuję na trzy D, żeby to się przyczepiło. Cyk i będzie wtedy elegancko, więc to zostawiam i wykończę to na samym końcu. Dobra, podsunąłem na razie tak tymczasowo, ten pierwszy pójdzie tam, ale po prostu nie ma miejsca, już muszę coś tutaj po prostu włożyć, bo robi się tu taki bandżaj, że ja się zaraz nie zmieszczę z akurat skręcaniem kolejnej szafy. Zaraz to dosunę do końca, wykorzystałem sobie właśnie... O, pytanie do was, do stolarzy, jeżeli akurat któryś może obejrzał. E, czy na przykład stopki daje się pod spód, jakieś takie minimalne, bo ja jakby stwierdziłem, że nie będę, zrobię to bezpośrednio na wymiar i akurat dałem teraz y, piankę pod spód, zaraz ją wyciągnę. Kwestia, czy po prostu nie będzie to działało wtedy jako dylatacja. No trudno, no już nie zrobiłem tego, nie jest to wilgotne miejsce, e, więc myślę, że nie powinno wilgoci żadnej ciągnąć. Kurczę, chyba nie jest tak źle jak na moją pierwszą. No jest jakaś szparka, no ale to jest jeszcze kwestia e, tego regipsu, bo gdzieś tam pewnie jak ja robiłem regipsy tutaj, no to może tam coś trochę sobie powibrowało, powyginało się, no wiecie o co chodzi, ale mimo wszystko chyba kurczę nie jest źle, tu na górze bardzo ładnie dochodzi. I teraz właśnie kwestia tego cokołu. Wezmę, dostawię półki, bo będę mógł wtedy już coś tutaj mniej więcej pochować. I kwestia jest taka, że będę liczył sobie wysokość mniej więcej tak, jak kończy się ściana kolankowa. No i podzielę sobie tam powiedzmy, nie wiem, na cztery czy na pięć, żeby mieć możliwość manewrowania z tymi półkami, ale jedna rzecz, która mi się tutaj teraz przyszła do głowy, jest bardzo szeroka szafka i teraz czy nie powinienem dać jakichś wsporników w pośrodku, tak naprawdę, żeby te szafki nie upadły. No wiadomo, jak będą jakieś kartoniki, pierdółki, to się nic nie stanie, ale jak będzie coś cięższego, podejrzewam, że może się zrobić banan, ale to zrobimy, pomyślimy, jak już pomontuję półeczki i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, zaznaczyłem kropki co dwadzieścia siedem i pół centymetra, tak żeby mi mniej więcej półeczka ostatnia wyszła tu. No i co, po prostu wydaje mi się, że to będzie chyba odpowiednie, jeżeli zrobię sobie kreskę, później ją zmażę. Najważniejsze, aby ona była po prostu pod kątem, znaczy no, w sensie równo. No i te końcóweczki, te podpórki są takie malutkie. Ja specjalnie sobie wyznaczyłem na piąteczce wiertle, jaka ma być odległość taśmą, tak żeby po prostu lepiej mi się tutaj to wkręcało. Ja zobaczymy, jak tutaj u góry już testowałem. Kurczę, nie wiem, czy trochę nie za luźno, no ale dobra, może będzie się trzymać, może nie wypadnie. Uff, ciężkie. Trochę. Się zachciało wielkich mebli. I, i dobra, co ja tu zepsułem? Coś jest Coś jest nie tak, bo tam doszło do końca, a tu nie. I już powiem wam, co jest nie tak, ponieważ robiąc mebel nie przewidziałem o tego właśnie. Musiałbym te półki dociąć, czego bym zbytnio chyba nie chciał, bo nie mam zbyt dobrego sprzętu na to. W sumie nie wiem, czemu akurat trzeba zostawiać tutaj, bo tamten dolny tak ładnie wszedł, więc tu wydaje mi się, że pewnie można by było też na styki, to ładnie by się wsunęło i, i też by było ok. No, przy następnych będę wiedział, że w sumie max po milimetrze, bo tu widzę, że więcej po prostu jest zostawione. No ale może ta półeczka nie spadnie. Będę, będę po prostu uważał. Jeszcze kwestia, jak się zepnie wszystkie szafy do kupy, no to może będzie troszeczkę stabilniej. Jak możecie zauważyć, wszystkie szafy już zamontowałem, oczywiście w przyspieszeniu, żeby tylko na jednym module to pokazać. Zamontowałem też już dwa fronty, żeby zobaczyć, jak w ogóle będę mógł wam to pokazać. I są zamontowane. I to, co mówiłem, czyli trzy zawiasy. Są potrzebne trzy, zawia- trzy zawiasy, dlatego ja już zrobiłem dodatkowy otwór i będę te zawiasy domawiał. Ale teraz w jaki sposób ja je po prostu po swojemu zamontowałem, to już wam pokazuję. Dostawiam sobie na samym początku front, bo tak było mi najwygodniej, żeby zobaczyć, w którym miejscu są zawiasy. I obliczyłem, że zawias najlepiej jak jest dwadzieścia centymetrów mniej więcej odtąd, dwadzieścia centymetrów od dołu i po środku cała wysokość tego frontu to jest około sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, więc na e, takie osiemdziesiąt pięć centymetrów robię ostatni zawias, żeby to wszystko ładnie pasowało. <clears throat> I na samym dole, jak możecie zobaczyć, przez to, że montuję to akurat sam, no dzisiaj jest Wiola, która trzyma kamerę, to jest mi wygodniej, to podstawiam sobie na dole na równo tutaj z tą półką, tak żeby krawędź dochodziła tutaj mniej więcej na równiutko i wtedy będę mógł to wszystko sobie dopasować. Ale najpierw wkręćmy kolejne zawiasy. Wyznaczam sobie dwadzieścia centymetrów na dole, dwadzieścia centymetrów tutaj, osiemdziesiąt pięć tu, linia prostopadła. I teraz tak, są różnego typu formatki, ja sobie wydrukowałem, można ją kupić na Allegro czy w jakimkolwiek innym sklepie w internecie, takie formatki do montowania takich rzeczy właśnie jak em, zawiasy i po prostu możemy sobie wymierzyć, zaznaczyć tutaj kropeczkę, tylko trzeba wiedzieć, że to jest na pewno od danego zawiasu, bo czasami milimetr może zrobić dużą różnicę. E, ale ja akurat niezbytnio chcę korzystać z tego, więc wyznaczyłem sobie, że dwadzieścia jeden milimetrów odtąd będzie środek, tak żeby można było właśnie włożyć tutaj ten zawias. I tak będę się po prostu kierował. Do kompletu zakupiłem jakiś tam frez trzydzieści, o średnicy trzydziestu pięciu milimetrów. No zauważyłem na początku, że ten frez troszeczkę szarpie, pewnie do tego jest troszeczkę inny sposób na wiercenie, ale do takiego mojego amatorskiego w zupełności wystarczy, tym bardziej, że zawias to delikatnie zakryje.
I teraz tak, mam otwór. O tym, o czym mówiłem, to właśnie tutaj, że się trochę postrzępiło, ale delikatnie ten zawias to przykryje, więc nie będzie tutaj tragedii. Pewnie to jest właśnie też zależne od jakości freza i pewnie moich umiejętności. Jak głęboko, to po prostu sam sobie na wyczucie to brałem, czyli widziałem, że teraz jest jeszcze za mało. To robiłem to tak, aby frez się zagłębił. Producent mówi, żeby tutaj było tak między trzy a siedem milimetrów. No ja tutaj akurat mam cztery, więc wystarczająco. No trochę mi się tu przesunęło, ale tragedii nie będzie. Wyznaczam, żeby było równolegle. Nawiercam delikatnie, żeby później łatwiej było trafić wkrętem. Front postawiłem sobie na to podwyższenie, które zrobiłem wcześniej. Tutaj mam tą formatkę, ale tak naprawdę chodzi mi tylko o te trzy milimetry, żeby było odstępu. No i wtedy staram się tutaj... Dobra, już jak wypadło, to wypadło, to trudno zaznaczyć. Wiem, że na pewno to się inaczej robi, ale tak też będzie dobrze. Etap, w którym przykręcałem zawiasy, jak możecie zauważyć, są przykręcane na małe wkręty. W jednym komplecie z zawiasami, nie pamiętam, czy to było G T V czy Blum, zostały one dorzucone, raczej z Blumami, bo G T V w swoim komplecie już miały takie dosyć grube śruby, które możecie spotkać, domówić. Na chwilę obecną przykręciłem je na małe wkręty, które były w komplecie, ale niestety jakoś zbytnio im nie ufam i wydaje mi się, że jednak te grubsze będą o wiele lepsze. I ostatni etap, czyli przykręcanie tych górnych cokołów, a bardziej przyklejanie, bo miałem zrobić to na mamuta, ale finalnie zrobiłem całość na taśmę dwustronną. Jeżeli chodzi o regulację wszystkich drzwiczek, no to myślę, że spędziłem nad tym z dwie godziny. Tak, bo jednak robiłem to pierwszy raz i musiałem nauczyć się, jak regulować te śrubki, więc pamiętajcie, trzeba mieć do tego dosyć dużo cierpliwości. Moja wielka szafa, prawie sześciometrowa, skończona i teraz mogę ją Wam zaprezentować, z której jestem naprawdę mega dumny, bo to jest mój pierwszy twór, można powiedzieć, stolarski. No ale nie wszystko może być takie piękne, dlatego przejdźmy do tego, jakie ja błędy popełniłem przy właśnie tej szafie, tak żebyście Wy na przyszłość, jak będziecie chcieli spróbować, wiedzieli, co zrobiłem źle. W szafach jeszcze nie układałem, ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, gabaryty. Jeżeli będziecie robili taką wielką szafę, w sensie i szeroką, jako taki jeden moduł, To pierwszy błąd, jaki popełniłem, to to, że jednak półka, która jest na przykład tutaj, ona powinna być przykręcona, zrobiona na taki sam wymiar u góry jak ta u dołu, aby można było po prostu szafę skręcić do kupy i żeby ona się trzymała, bo z tego powodu delikatnie rozjeżdża się, że tak powiem, na boki pod ciężarem albo pod samą konstrukcją. To był błąd, czyli tutaj i dobrze, żeby w tym miejscu przy tak dużej szafie było na równo i skręcone od tej strony. Kolejna sprawa to zawiasy. Na razie czy Blue, czy G T V nie mogę się wypowiedzieć, bo to za krótki czas, ale na pewno nie dwa. Zrobiłem otwory, żeby były przynajmniej na trzy, chociaż podejrzewam, że cztery zawiasy przy tak dużych gabarytach powinny być wystarczające. No, zrobię trzy, zobaczymy. Spasowanie wyszło prawie idealnie, można powiedzieć, ale przez to, że drzwiczki są ciężkie, one trochę opadają i gdzieś tutaj delikatnie przy niektórych drzwiczkach widać to, że jest opadnięty delikatnie w dół, co przeszkadza trochę w regulacji, ale nie jest najgorzej. Dlatego te zawiasy są dosyć ważne. Przy skosach pamiętajcie o tych cokołach. No niestety jest za krótkie, już nie będę zamawiał nowej, to akurat do studia na górę, więc będzie wystarczający. Jakąś maskownicę tutaj wymyślę. Ta środkowa szpara pomiędzy modułami według mnie jest troszeczkę za duża i jeżeli chodzi o drzwi, o fronty, powinienem zamówić je przynajmniej o milimetr, na pewno mniejsze, wtedy ta szpara byłaby o wiele mniejsza, więc warto na to zwrócić uwagę, ponieważ przy otwieraniu ta szpara w sumie nie jest aż taka duża potrzebna. No i wiadomo, jeszcze te wsporniki pomiędzy półkami są ważne, bo jak już tak szeroką szafę będziecie chcieli zrobić, no to jednak te wsporniki po środku muszą być, żeby to się nie zapadało. To chyba najważniejsze błędy, jakie popełniłem, ale mimo wszystko całość według mnie wygląda naprawdę fajnie jak na pierwszy raz. Ja oczywiście czekam na wasze komentarze, co sądzicie o takiej szafie. Dosyć prostej, wydaje mi się, bo tu nie ma jakichś udziwnień. No i jeżeli znacie się też na stolarstwie, możecie mi podpowiedzieć jakieś tipy, triki i porady, bo będę chciał zrobić swoją własną kuchnię w domu. Dlatego koniecznie subskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem, bo takich podobnych filmów, gdzie będę starał się coś zrobić sam, na pewno będzie dużo. Łazienkę też tu będę chciał sam zrobić, sufit podwieszany i dużo rzeczy w domu. Więc myślę, że będzie ciekawie i będziecie mogli uczestniczyć w tej podróży. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego kanału. Na razie, trzymajcie się, cześć!